Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna degustacja. Tym razem Verde Mate Fruit Force, czyli nowa, nowa yerba na naszej stronie. Spróbujemy ją, zobaczymy. Widzicie, jesteśmy już w innym miejscu, tak jak zapowiadałem. Degustacja w różnych miejscach Warszawy. Dzisiaj jesteśmy w parku Edwarda Szymańskiego. Pod wielkim drzewem będziemy yerbkę degustować. Moi drodzy, Verde Mate Green to owoc wielowiekowej tradycji pielęgnowanej przez ludzi, którzy poświęcili całe swoje życie na komponowaniu tej yerby. To brazylijscy mistrzowie, którzy pochodzą z takiej małej plantacji Parana, no i tam przygotowują tę yerbę. I tutaj, jak widzicie, są niebieskie listki. To są płatki bławatka. One dodają takiej fajnej kolorystyki. Wstępnie yerbę zalałem. Spróbujmy najpierw ją powąchać, co wyczuwamy, a potem przedstawię Wam, co w zasadzie tam jest w środku. No i spróbujemy. Dobra, moi drodzy, wąchamy. No przede wszystkim, jak sobie tak niuchniemy, to czuć na kilometr y, taką typową właśnie Verde Mate Green plus guaranę. Nie wiem, czy wiecie, jak pachnie guarana, ale ona jest dość intensywna i tutaj się w zasadzie wybija. Warto dodać, że ta yerba, ta zielona Verde Mate Green, jest suszona powietrzem. Spróbujmy. Zdecydowanie mogę tutaj powiedzieć, że ta yerba jest cierpka. A jak sobie przeczytamy opis, to znajdziemy odpowiedź, ponieważ tam mamy po pierwsze owoce jarzębiny i aronii. A aronia jest taka cierpka, mocna w smaku i tutaj w zasadzie się wybija. Poza tym jeszcze są tutaj liście maliny i morwy. A dodatkowo mamy tutaj naturalny aromat truskawkowy i ta truskawka też się tutaj troszkę pojawia, jeżeli ją spróbujemy. I jest ten aromat truskawkowy również. Pamiętajcie, nie przesadźcie z yerbą, bo ta yerba ma guaranę, więc dodatkowo pobudza. Może was naprawdę mocno kopnąć, no i później będzie przypał. No, także uważajcie, pijcie, bo jest smaczna.